Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Chemik. W tym materiale składamy kompa na najnowszym dziecku od AMD, czyli Ryzen z Integrą, Ryzen 5 5600G. Zapraszam na materiał. Tak więc link oczywiście do koszyka macie w opisie tego materiału. Przechodząc już do samego koszyka, wyniósł on 3783 zł 1 grosz. No i nie będzie to tanio, tym bardziej, że nie mamy tutaj karty graficznej i powiecie, że tylko procesor sześciordzeniowy Ryzen 5 5600 i to w sumie słabsza wersja 5600X, bo jest to 5600G, ale niewiele słabsza, także otrzymujemy coś za coś. Jest to komputer raczej na przeczekanie, żeby pograć sobie teraz na Integrze w jakieś starsze gry, w jakieś prostsze gry, a w przyszłości dokupić naprawdę fajną i wypasioną kartę graficzną, bo jak najbardziej ten zestaw to umożliwi. A już przechodząc do meritum, no to tak jak już na samym początku wspomniałem, AMD Ryzen 5 5600G, aktualnie kosztujący około 1350 zł, 6 rdzeni, 12 wątków. No test oczywiście tego procesora możecie zobaczyć na przykład na kanale Liptona. Nie wiem, czy uda mi się podlinkować materiał, jeżeli nie, no to po prostu musicie znaleźć w sieci dany materiał. Bardzo dobry, bardzo rzetelny test, gdzie ten Ryzen no minimalnie przegrywa z Ryzenem 5600X, czyli jego powiedzmy odpowiednikiem, ale bez układu amd Vega. No i tam było też porównanie do Intela i sumowanie tego, jak to ciekawie się prezentuje ta wydajność. Natomiast płyta, jaką wybrałem tutaj, będzie to MSI MPG B550 Gaming Plus. Płyta z wyższego, powiedzmy to już tego pułapu cenowego, jak i jakościowego. Chociażby z tego tytułu, że możemy sobie wtedy w przyszłości fajnie rozbudować nasz komputer o na przykład mocniejszy procesor. Jeżeli na przykład kupimy kartę graficzną, to tego, nie wiem, procka sprzedajemy, bierzemy Ryzena 7 czy 9 i jak najbardziej tutaj będzie można zrobić fajny upgrade. 4 banki na RAM, w pełni chłodzona bardzo dużymi radiatorami sekcja zasilania, dwa złącza M2, jedno z shieldem, PCI Express X16 wzmacniany do naszej przyszłościowej karty graficznej, mamy podświetlenie LED RGB nawet dookoła chipsetu, 6 złączy na dyski SSD bądź HDD SATA, z USB typu C na front, USB 3.0 na front, mnóstwo podłączeń do wentylatorów, podłączenia do diod LED RGB, ARGB, wydzielona sekcja od karty dźwiękowej, na panelu wejść, wyjść mamy guzik Flash BIOS, dużo USB-ków, mamy 8 USB-ków, w tym USB-C, 1 gigabitowy LAN. I moim zdaniem tutaj producenci się chwalą 2,5 gigabitowymi LANami. No, kto to wykorzysta?
Jakie jest zastosowanie takiego 2,5 gigabitowego LANa? Ja rozumiem 1 albo 10, ale coś pomiędzy, no marketing według mnie, nie tylko i wyłącznie, żeby móc się, nie wiem, pochwalić przed znajomymi, że o, ty masz tylko 1 gigabit, a ja mam 2,5 gigabita. Yeah. Rozbudowana dźwiękówka wraz ze złączem światłowodowym i mamy tutaj kodek Realtek ALC 892, czyli raczej niższa półka, no ale jest rozbudowana, więc możemy tutaj podłączyć rozbudowany system audio, <laughs> że tak to ujmę. Przechodząc dalej, RAM, GoodRAM, no to klasyk u mnie na kanale, GoodRAM, Iridium Pro CL17 3600 MHz, 16 GB w dwóch kościach. No wiadomo, Ryzeny lubią, znaczy Ryzeny same w sobie lubią, ale układy graficzne w Ryzenach tym bardziej lubią. Wysoko taktowany RAM, stąd padł wybór właśnie na taki, a nie inny. No i to wszystko będziemy chłodzić Ferą 5 Dual Fan. Można byłoby wziąć Ferę 5 z jednym wentylatorem, no ale z drugiej strony, skoro i tak nie ma karty graficznej, mamy trochę większy budżet, to Chemik trochę poszalał w tym zestawie. I jak najbardziej możecie się nie zgadzać tutaj z moją propozycją, natomiast to pamiętajcie, że to jest tylko i wyłącznie moja propozycja, to nie jest wyrocznia. Każdy może wymodyfikować sobie tak ten zestaw, żeby było bardziej pod niego, pod warunkiem, że oczywiście wszystko będzie ze sobą kompatybilne. 150 zł za bardzo, bardzo wydajny cooler. To jest naprawdę dobra cena. Z tym procesorem myślę, że będzie to idealne połączenie i nasz procesor będzie bardzo chłodny. Terowy dysk SSD M2 PCI Express 3.0. Z racji ceny wziąłem taki dysk po prostu. Kingston A2000, niesamowicie popularny, niesamowicie dobry dysk też, niezawodny. No i tani, 449 zł. Także jest to według mnie bardzo dobra, uczciwa cena jak za ten dysk. No i dalej przechodząc, produkty już nie SPC i w tym zestawie jest tylko jeden produkt SPC, który wcześniej mówiłem, a teraz przechodzimy do naszego niemieckiego sąsiada, czyli Be Quiet. Be Quiet Pure Power 11 600 W 80 plus Gold. Jest to zasilacz na przyszłość. Można było wziąć SPC Supremo FM2, ale stwierdziłem, że skoro są w podobnej cenie, no to tym razem weźmiemy Be Quieta, który jest na pewno lepiej wykonany, no i ma cichszy wentylator, o ile w ogóle taki wentylator usłyszycie od zasilacza. Nie ma full modularnego okablowania, jest na stałe wtyczka EPS do zasilania procesora oraz 24-pinówka do zasilania płyty głównej, natomiast te kable i tak zawsze są używane, więc nie jest to według mnie wada.
399 zł za 600 W 80 plus Gold od takiego giganta jak Be Quiet. Nie uważam to za wygórowaną cenę przy certyfikacie sprawności około 92%. Tak więc przechodząc do ostatniego elementu, który też jest Be Quiet, a jest to Be Quiet Pure Base 500 Window Black. Jeżeli ktoś by chciał dwie dychy zaoszczędzić, to można wziąć wersję szarą, jeżeli komuś się podoba, a jeżeli komuś się podoba biała, no to niestety, ale będzie musiał dopłacić 80 zł, niestety. Nie wiem, czemu się dopłaca za zmianę koloru, jakby to miało być, nie wiem, szybszy komputer dzięki temu, że ma się białą obudowę w grach. No ale to nie ja ustalam cenę, tylko producent, więc to do niego wszystkie wąty proszę zgłaszać. Tak, to obudowa fajna, przewiewna, no tylko dwa wentylatory w standardzie, troszeczkę boli, no ale z drugiej strony jest to, powiedzmy to, jak na Be Quieta budżetowa konstrukcja. Na pewno będzie ona dużo fajniej wykonana niż SPC w większości przypadków, natomiast no nie będzie to skrzynka aż tak dobra jak flagowy na przykład Be Quiet za prawie tysiaka. Nie mamy oczywiście karty graficznej, bo ten zestaw nie miał mieć karty graficznej. Integra amd Vega z procesorem jest naszym układem graficznym w tym zestawie komputerowym. No mam nadzieję, że Wam się taka moja propozycja na zestaw na najnowszym dziecku AMD Ryzen spodobała. Piszcie oczywiście w komentarzach, co sądzicie o tym setupie komputerowym, co sądzicie o tym materiale, jak i o mojej twórczości. Ja czekam niecierpliwie na Wasze komentarze, chętnie z Wami pogadam w sekcji komentarzy, a w tym filmie to było na tyle. Jeżeli film Ci się podobał, no to standardowo łapka w górę, subik, wiecie, o co chodzi. Ja się już żegnam, do zobaczenia w kolejnych produkcjach. See ya!